Hej, cześć, witajcie, ja jestem Adadżi i dzisiaj sobie zagramy w Krew IO, a to jest już szósty odcinek z gier IO, także zaczynajmy grać, oczywiście. I zawsze ja nie... No, dobra. I też polecam kanału Wamix Official, dam, dam, dam. Jak będzie parę łapek w górę pod tym filmem. Dobra. Jak będzie 5 łapek w górę pod tym filmem, jest następny odcinek z gier IO. A ja wam nie zdradzę, co nagram, już mam przygotowane. No, mam przygotowane. Wiem już, co nagrać. Ale wam nie zdradzę, bo jeszcze nie dali 5 łapek w górę pod tamtym filmem. Ze Spins IO. I w ogóle proszę was, dawajcie mi łapkę w górę, a nie w dół. Bo co to ma być? Żebram teraz o łapki w górę. Kapitanie, on tam jest. Na Żydach, kapitanie. Żyda, prawda? No. Kapitanie. Żądam podwyżki. No, dobra, trafiłem. I trafiłem drugi raz. Trzeci. Następny. Tylko moje, praktycznie tylko moje kule trafiają w ten okręt wroga. A ten chce nam zabrać łupy. No na niego, na niego, walić! Walić żula! Tak, tak! Brać, dobra, mamy. Ile mam hajsu? 19 tylko! Ich jest mało, więc się opłaca w nich teraz walić. O, na niego! Ale on przecież jest zatopiony, więc... No weź to. Na nich, bo ich jest mało, przecież nas jest więcej. Chyba że dołączyli do nich. Nie no. Weź to. Ten Salior, ten nie kapitan. Nie ma kasy, a ja mam kasę. Najwięcej ma nasz kapitan. Więc co to ma być? Na nich abordaż. Abordaż. Boję się po prostu, no. Na nich! Co oni nam mogą zrobić? Ich jest tylko dwóch. I mają gorszego cela od nas. No. A my się do nich przybliżamy chyba.
Nie, jednak się przybliżamy, dobra. Tak to rozumiem. Oczywiście kapitan będzie musiał opłacić za łódź i mnie i chyba tego Sailora, jak oczywiście jeszcze, jak chociaż jedne, jak jeszcze jeden pocisk, oczywiście chociaż jak jeden pocisk trafi w niego, jak on po prostu, chociaż jeden pocisk, no, co ja gadam, no. Dobra. No na nich, kapitanie, bo oni tu są, te Żydy. Kapitanie. Kapitanie. Kapitan Janusz. Nie, na nich, na nich! On nam zabierze łupy! No, na niego, na niego! Tak, tak. Dobra. On nam zabrał łupy! Kapitanie, na niego i zawracaj! Kapitanie, zawracaj! Tam są nasze łupy! Nie pomieszczą się łupy. Ale to jest najdziwniejsze, że mało kasy dostajemy, a najwięcej kapitan. I to mnie wkurza strasznie. Bo ja bym chciał sobie taką łódź kupić. Albo taką jak ten tutaj ma, no. No. Ja bym chciał mieć taką dużą, taką dużą strasznie łódkę. A nie taką malusią, taką do śmietnika, jakbym powiedział. Ale nie wiem, bo jak będziemy mieć 150, to może sobie kupimy nowy okręt. Zobaczymy. Czy tam 200 trzeba na nowy okręt? 200. 129. Nie no. No. Kapitanie na Januszów. Nie, to jest zakon Januszów. No, nas jest mało. Jakiś kapitan Mike i ja. Nie, na innego, na innego. Ten już wpływa do portu, na niego. Nie, nie! Kapitanie! Dobra. I siadł. I siadeł. Na niego. Nie, kapitanie, co robisz? Płyń! Te żule nas rozwalą. O, o! My jego możemy rozwalić. Może. Ole, ole. Rozwalimy cię. Bierzesz, bierzesz, kapitan. Tak. Od dużych łodzi uciekaj, XD łódź. Łódź XD. Uciekamy. Kapitanie. A może do portu, bo jak sobie musiał sobie kupić nowy stateczek.
Trafiamy tam ich statek, a oni nas w ogóle. Patrzcie, ile ich trafiłem. Dajmy. Oni się nas boją. Zakon Januszów jest najlepszy. Na nich. Na nich. Do portu. Do portu. Dobra, do portu. Kapitanie Januszu. Aha, bo ja jestem kapitanem Januszem, dobra. Do portu, tak? Sobie kupimy raft. O, mam sobie stateczek. Musimy popłynąć na jakiś ląd, żeby zebrać załogę. No. Załoga najważniejsza, ale najgorzej, że trzeba ją opłacić. Duże statki. Nie wróży to nic dobrego. Też na prawo sobie skręcimy. Po to. O, tam jest ląd, dobra. I wyspę trzeba. I trzeba poszukać marynarzy. Marynarze przede wszystkim. XD oczywiście przede wszystkim. Kto tu jest najważniejszy? Kapitan. Marynarze to śmiecie tutaj. Nie śmiecie, tylko no, oni nie robią tak. Oni nie są potrzebni. Najważniejszy jest kapitan przecież. 135 już mam, ale tam. No. Nie wiem. Muszę ich. No, muszę mieć Januszów. Sobie może pójdziemy na duży statek. Nie wiem. Dobra. Będę hardcorem i sobie pójdę na duży statek. Co mnie to obchodzi? Czekamy na załogę. Jak oczywiście będzie jakaś załoga. Chociaż jeden z załogi. Chociaż jeden załoga to mi się przyda. A to jest... Chcę mieć załogę. Jeszcze jednego czy nam. Dobra, i są już wszyscy. To jest na niego. Nie, uciekamy, uciekamy. Tam na niego załogą. I nas doganiają.
Uciekamy. Uciekamy, moja załoga. Moja załoga. Jak go zatopić, to może być już po nas. Dobra. Oni się zajęli nim. To my sobie... Halo? Dobra. Ryzykuję utratą statku. Na nich. Na nich moja załoga. Rozwalą nas. I dlatego nie chciała. Aha, bo chciałem najpierw iść na duży statek, ale teraz mi się odechciało iść na duży statek. Dobra, uciekniemy. Możemy uciec. Uciekamy. Mają mało HP. Sobie tak w nich postrzelamy. Nich załogo. Jak ich zatopimy, to będę w niebie. Po prostu w niebie będę. Oni mają mało życia, dobra, idziemy na nich. Nawet chyba mają mniej od nas. Dzisiaj nie mogę zregenerować, więc idziemy na nich. Na nich, załoga moja. Trafiają nas w ogóle? Trafiają. Kurczę. Czekamy. Więc przepraszam was bardzo za to, że dotknąłem. I trzymajcie się i cześć. I pamiętajcie jeszcze o 5 łapkach w górę, bo jak będzie 5 łapek pod tym filmem w górę, to ruszy następny odcinek z Gry io. Także trzymajcie się i cześć.